<laughs>
Wszystko w porządku, Natalia?
Nie, po prostu zostałam pokonana przez ten odcinek.
Cześć, witajcie w Hype Trainie, pociągu do popkultury. Ja jestem Jacek i ze mną jest dzisiaj piąty odcinek Lokiego.
Jak zwykle Natalia, cześć.
Co to był za odcinek? Proszę państwa, gdyby mi ktoś kilka lat temu pokazał scenę, gdzie jest ilu tam pięciu Loki w jednej scenie, <laughs> czy więcej <laughs> nawet, miałbym takie...
Ale ilość smaczków, ilość smaczków po prostu.
Nah. Mamy tutaj bezpośrednią kontynuację tego, co się, jakby jak zakończył się poprzedni odcinek, czyli Loki przybywa na to, hmm, to miejsce, którym nie wiedzieliśmy, co to jest za miejsce, ale okazuje się, że przybywa miejsce, jak oni to mówili, że to jest End of Times, taki jakby już, gdzie nic w sumie nie ma szans się rozwijać, e, takie, takie miejsce u kresu czasów, gdzie wszyscy są, gdzie przenoszone są wszystkie warianty, które są wyparowywane, czy tam po, po angielsku prune, tak?
Mm. Tą pałeczką taką. Mhm.
To na tym polega ta cała akcja, więc nikt nie umiera i tak samo Mobius nie umiera, okazuje się, tylko też się przeniósł do tamtego miejsca.
Ale to akurat można się było domyślić.
I przyjeżdża sobie samochód. No tak, tylko widziałem dużo osób rozpaczających na Twitterze, że nie, już Mobius nie żyje, a tak mówiłem, hej, skoro Loki przeżył, to Mobius nie może? No i w, i w tym Mobius w tym odcinku wjeżdża samochodem, <laughs> ratuje Sylwii. Bardziej by miało sens, gdyby ten... <laughs> To by nie miało sensu, ale chciałbym to zobaczyć, gdyby Mobius przy, przypłynął tym skuterem wodnym. <laughs>
<laughs> Ale powiem ci, że w ogóle taka abstrakcyjna stylistyka tego odcinka to jest mistrzostwo świata. Trochę mi się kojarzyło o, z holistyczną agencją Dirka Gently'ego, tak troszeczkę, że to po prostu wszystko jest takie abstrakcyjne, że ilość takich mindblowerów po prostu jest do, niesamowita. Tor, to, Thor żaba, Fork, tak on się nazywa. Po prostu jak zobaczyłam go tam, to miałam takie mm, serio, dziękuję za to. Świetne to było.
Dla mnie najjaśniejszym punktem, to czy może tutaj było dużo jasnych punktów, ale chyba takim jednym z jaśniejszych punktów był Richard E. Grant jako właśnie Classic Loki, który jednocześnie jest bardzo komiczny, wygląda w tym kostiumie absurdalnie, ale jednocześnie to jest, to jest potężny Loki.
To, co on tam robi, to po prostu... I ten jego monolog, i cała historia opowiada, jak się w sumie potoczyła historia Lokiego w jego wariancie, też jest niesamowite.
Mhm.
A swoją...
Jemu już trochę odbija w tym wieku, bo już przeżył tyle jako Loki, że już ma, już pod koniec odcinka jest nawet taki zdeterminowany, nie, Loki już, lo, dla nas nie ma ratunku, wszyscy zawsze kończy się tak samo. Już widać, że dostaje za przeproszeniem pierdolca.
Ale dostał cudowne zakończenie, tak jakby swojej historii i, i jakby odszedł z honorami, jakby zrobił coś dobrego i pomógł im i tak jakby to jest zwieńczenie tego, czego on oczekiwał od bycia Lokim, więc to było świetne.
Mhm.
Genialny jest też młody Loki, ten dzieciak Loki też jest świetny.
Mhm. Kid Loki.
I aligator Loki też jest super, który w sumie nikt nie wie, skąd on się tam wziął.
W ogóle w tym odcinku mamy dużo głębszych wątków, ponieważ mamy też wątek Renslayer, która teoretycznie też chce się dowiedzieć, o co chodzi z T V A, bo wychodzi na to, że ona nie udaje tylko przed Sylwii, że chce się dowiedzieć czegoś o T V A, tylko sama w pokrętny sposób też próbuje się dowiedzieć, o co w tym chodzi, że Timekeepers wcale no, nie byli Timekeepersami, tylko byli po prostu cyborgami.
A z jednej strony ona się czuje oszukana i to po niej widać, że jest taka, że ją oszukali, a z drugiej strony dalej jest zdeterminowana do tego, żeby bronić T V A i pomóc tej osobie, która stoi za całą, za całą tą intrygą, tak? Ona dalej chce tym zostać.
Nadal, nadal jest po stronie systemu.
Mhm.
I właśnie zastanawiam się, czy ona chce to robić dlatego, żeby pomóc tej osobie, tylko czy po, czy po prostu wykazuje taką jakby wierność i to, że stoi nadal przy organizacji T V A po to, żeby wspiąć się wyżej po tych szczebelkach, bo widać, że to jest typ osoby, która mogłaby, która by zrobiła wszystko po to, żeby utrzymać się i żeby dojść do władzy, ponieważ ma jakby issues z przeszłości, tak?
Jestem ciekawa, czy to będzie kolejny antybohater serialów Marvela, tak jak mieliśmy Agatę w pierwszym w WandaVision, tak jak mieliśmy w sumie mm, Walkera.
A ona teraz już w tej chwili jest trochę antybohaterką.
I właśnie ona też nie do końca jest taka, jest czarnym charakterem. Ona może jeszcze o tym ostatnim odcinku dużo pokazać. Zastanawiam się, czy ja to w ogóle się zastanawiam, czy nie będzie dla niej taka droga, że Sylwii jej pokaże jej przeszłość, kim ona była, nim była, została wari- czy jakby w tym swoim wariancie, kim ona była i że może jej jednak się odmieni i jednak stanie po stronie naszych bohaterów.
Mhm.
Też tak może być.
Mhm. Znaczy, wiesz, najlepsi czarni bohaterowie to są tacy, którzy nie są stricte źli, którzy mają swój background, ale którzy mają swoje motywy, ale które mo- można w pewien sposób uzasadnić.
A swoją drogą właśnie o cha- czarnych charakterach takich właśnie nie do końca. Co myślisz o jakby charakterze tego Lokiego? Nie uważasz, że ta, ten wariant jest taki dość tkliwy?
Którego Lokiego?
Naszego Lokiego, tego Lokiego.
Naszego od początku.
Mhm. Tak, że ten bohater jest dość ckliwy, bo ja z jednej strony myślę, że on jest taki, o, taki o, przyjaźń, miłość.
On jest taki, po, on, on, je, on jest, on jest taki, pod, ten Loki z dwa tysiące dwunastego roku, powiedzmy, jest taki, taki pompatyczny, taki pełen patosu, co nie? I tutaj też to trochę widać, nie wiem.
Tak, ale ja teraz tak się zastanawiałam, czy to faktycznie jest to, że on jest taki uczuciowy, wrażliwy, przyjacielski i taki och, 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 Czy to też nie jest do końca gra Lokiego, że nam wyjdzie na koniec, że jednak dużo rzeczy z tego, które zrobił, było udawanych, że I am Loki i po prostu wszystko to było mis-, mistyfikacją, wszystko, co zobaczyliśmy z jego strony?
Właśnie na dobrą sprawę ten serial jest taki, że nie wiesz nigdy do końca, jak to się może skończyć, ale potra- znaczy, tak, powiem tak, ta jego przyjacielskość tutaj była zawsze troszkę podejrzana, ale wiesz, cała reszta naszych bohaterów też nie, nie przyjmowała tego z, jakby z otwartymi ramionami, tylko na przykład Sylwii też była cały czas non-stop podejrzliwa, bo ona wie, jak Loki cały czas y, wbijają nóż w plecy, więc y, ja potrafię uwierzyć w to, że to wszystko jest jedna wielka ściema, ale z drugiej strony przez to wszystko, co przeżył w tym serialu, potrafiłbym uwierzyć, jeśli to jest jakiś zaczątek jego zmian w charakterze, albo to po prostu i tak się działo w jego głowie, bo wiemy, że Loki nie był nigdy zły do szpiku kości.
Mhm.
On miał swój glorious purpose i no nie bez powodu w tym głównym timeline'ie, tym właściwym timeline'ie, w którym ginie zabity przez Thanosa, też później no, przechodzi na dobrą stronę, tak?
Dobra, a teraz się tak zastanawiam, czy... Bo widzisz, bo tutaj mamy tą kwestię, on mówi do Sylwii, że zawsze zdradzałem wszystkich, których kochałem, mojego ojca, mojego brata, tak, i moje państwo, że, że, za, za, że wszystkich zawsze zdradzam, no moich ludzi, e, wszystkich zdradzałem.
Mhm. Moich ludzi, no.
I teraz się zastanawiam, czy jakby w tym końcowym konflikcie, który będzie, gdzie będzie stawał Sylwii i Loki do, wiesz, do walki z tym, kogo spotkamy na samym końcu, z main bossem, czy on nie będzie znowu musiał zdradzić Sylwii i znowu wyjdzie tak jak zwykle, w sensie, że to jest jakby wbrew jemu, wiesz, o co mi chodzi, że może nie zrobi tego specjalnie, albo jak, ale jakby samo bycie Lokim zmusi go do jakiegoś triku, który sprawi, że on znowu wszystkich zdradzi i znowu zostanie jakby, no bo jest Lokim, tak?
I...
Wiesz, o co mi chodzi?
Może, może, no jakby wszystko jest możliwe w tym serialu. Możliwe, że też będziemy mieć sytuację typu, no jakby będziemy się spodziewać tego, co mówisz i w pewnym momencie właśnie odcinka zrobi jakąś ściemę Loki po to, żeby na przykład oszukać tego kogoś, z kim będą walczyć, po to, żeby później się okazało, że jednak jest po stronie Sylwii. Nie wiem, Natalia, ciężko powiedzieć, ale, ale, ja, by, ale, ja, ale ja bym nie, jakby nie, nie szedł tylko w jednym kierunku, że na pewno Loki tutaj wbije nóż w plecy, ale też nie jestem w stu procentach pewien, że tego nie zrobi.
Właśnie, ja, ja wiem, tylko to są moje takie rozważania. Nie, oczywiście, że nie.
No, jakby to jest, to jest właśnie piękne w tym serialu, bo, bo to nie jest oczywista fabuła i nie wiemy, czego się spodziewać.
Ja ci powiem ci tak, że...
A ja tylko chciałem powiedzieć, że od początku byłem pewien, że ten wariant Loki na prezydenta będzie innym Lokim niż ten nasz główny Loki. Byłem prawie pewien.
Mhm, ale był przecudowny.
I wiesz, początkowe zwiastuny te jeszcze przed premierą serialu nam sugerowały, że o, to może być w sumie nasz Loki, no bo nie wiedzieliśmy wtedy, nie wiedzieliśmy, że jest coś takiego jak warianty.
Mhm. Szczególnie, że jest grany...
Nie wiedzieliśmy w ogóle o wariantach, tak?
Tak.
<laughs> Więc to wszystko, tak, szczególnie, że jest też grany przez Toma Hiddlestona. Ten moment mnie zbił z tropu, szczególnie ta walka wszystkich Lokich.
W ogóle ten serial jest tak zaskakujący. On, Spodziewamy się jednego, dostajemy coś innego i naprawdę jestem super ciekawa finału. A powiedz mi, mm, jak myślisz? Myślisz, że e, Loki może jeszcze do nas wrócić e, jakby w głównym M C U filmowym? Że dostaniemy jeszcze postać Lokiego w jakikolwiek sposób, że któryś myślisz, że może tak być?
W zależności od tego, co by się wydarzyło jakby z tym Lokim, naszym wariantem, też się mówiło, znaczy też są takie przypuszczenia, że Kid Loki mógłby dołączyć do Young Avengers albo jakoś tam mieć zaangażowanie w fabułę.
Mhm.
No i rzeczywiście Kid Loki nam przeżył tutaj, co nie?
Mhm.
Przynajmniej no w tym, tym no chwilowo, to znaczy no w tym miejscu, z którego teoretycznie nie da się uciec, który w sumie się da, ale trzeba mieć ten tempad, co nie?
Chwilowo.
Więc to nie, więc wystarczy ktoś, że ktoś będzie mieć tempad i się przeniesie do tego.
Mhm.
To znaczy teoretycznie tam nie ma nawet punktu odniesienia, co nie? Więc musi się najpierw prunować. Skomplikowana sprawa <laughs> w każdym razie. Ale tylko Classic Loki nam umiera tutaj, bo jest wchłonięty przez tego Alojafa, tak? Chyba się tak nazywa tam.
Mm.
Alojaf.
Przez tego reki-, a przez tego rek-, przez rekina, tego kosmicznego.
Ten potwór.
To był kosmiczny.
Tego, <laughs> tego dużego kosmicznego rekina. Szczęki wersja kosmos. <laughs>
Ale to była, powiem ci, że to był super przeciwnik. To naprawdę czułam emocje i zagrożenie. Miałam takie wow.
Dlaczego tam było tyle statków yy, <laughs> na tej planecie?
A swoją drogą, e, e, wiesz co sobie pomyślałam?
Znaczy,
A wiesz co sobie pomyślałam? Dlaczego było tyle statków na tej planecie?
mhm.
Że te statki mogły na przykład, y, wpływać przez Trójkąt Bermudzki albo coś takiego. Wiesz, o co chodzi?
W sumie, no.
Że to były takie zaginione statki, które wpływały w Trójkąt Bermudzki, robiły psiu i znajdowały się w tym miejscu. Tak, ja, ja to jakoś tak sobie pomyślałam, że tak by mogło być. Y, I swoją drogą właśnie budowanie miasta, y, które miało odwrócić uwagę tego rekina przez Classic Lokiego, wyglądało tak epicko.
Mhm. Mhm.
Ten serial jest tak dobrze zrobiony.
Ale widzisz, teoretycznie opcją też tego, z tego odcinka mogło być to, że no bo skoro Sylwii przy, jakby wyprunowała się, <laughs> przepraszam, dziwna odmiana tego słowa, ale nie wiem jak inaczej to określić, no wyparowała się z T V A i zabrała tempad e, Renslayer, co nie?
Mhm.
E, to teoretycznie oni wszyscy mogli się, mogli uciec. Mogli teoretycznie z tamtej sytuacji powiedzieć nope.
Tak, Loki i Sylvie też mogli wyjść.
Tak, mogli, mogli po prostu wszyscy się przenieść do jakby jakiejś współczesności i później być, to znaczy jakoś inaczej walczyć z T V A, a oni stwierdzili, że nie, jednak włożą kij w mrowisko i spróbują się, próbują, próbują podejść do tego kosmicznego <laughs> rekina. Nie mogę z tego. Ale i, i udaje im się koniec końców i widzimy później ten za tą zieloną poświatą, za tą zieloną chmurą jakieś miejsce, do którego przejdą Sylvie i Loki w następnym odcinku i ten odcinek nam się kończy mocnym cliffhangerem.
Tak, już nie mogę się doczekać. W ogóle myślałam, że będzie może jakaś scena po napisach. Nie ma w tym odcinku sceny po napisach.
Ja nie wiem, chyba pik jakby momentem tego serialu by było to, gdyby weszli przez tą, weszli do tego tam miejsca, a tam był jakiś inny Loki wariant.
O.
<laughs> Nie, raczej Kang będzie.
Znaczy tak wszyscy podejrzewają Kanga, ale
A chociaż i tak nas pewnie zdziwi ten serial, a Kang może być na dobrą sprawę, nie wiem, w jakiejś finałowej scenie po napisach, coś w tym stylu.
tak, że ohohoho i mamy.
Albo go w ogóle nie będzie, tak jak Doktor Strange miał być w WandaVision i ups, nie ma Doktora Strange'a, wycięli go w ostatniej chwili.
Bardzo mi się to podoba, że Disney tymi serialami nas tak zaskakuje, że wszyscy jakby... To, to jest magia tego... Loki ma tą samą magię, którą miała WandaVision, że można sobie dużo spekulować, myśleć, wyobrażać sobie po prostu te teorie spiskowe, które się pojawiają dookoła.
Tak, tak.
To jest ten duch serialu, którego no nie miał Falcon i Winter Soldier, po prostu to był po prostu inny typ serialu, ale tam nie, nie dało się tak bardzo spekulować, jak możemy tutaj robić właśnie przy, przy Lokim i jak przy WandaVision.
No nie. Aczkolwiek WandaVision tak od początku dostarczało mnóstwo rzeczy do spekulacji. Loki też od początku jest bardziej liniowym serialem. Teraz jest bardziej w tych ostatnich odcinkach, wjeżdża tyle abstrakcyjnych rzeczy, że dyskusja i jakby różne dywagacje na temat tego, co się wydarzy w kolejnym odcinku, mają sens.
Mhm.
Szkoda tym bardziej, że za tydzień mamy ostatni odcinek, ale lepiej mniej, ale...
Będę Kolejny odcinek, za którym będę, serial, za którym będę tęsknić, bo naprawdę jest rewelacyjny. W ogóle ten odcinek muszę sobie zobaczyć jeszcze raz, bo ilość smaczków, choćby jak mamy ten zjazd kamery, jak oni idą do tego ukrytego miejsca Loki, to po prostu tam jest tyle rzeczy, które po prostu robiłam, tak sobie pauzowałam, ale myślę, że wszystkiego nie wyłapałam.
Mhm.
Muszę zobaczyć jeszcze raz ten odcinek, koniecznie.
Szczególnie jutro idziemy na Czarną Wdowę.
Mhm.
Jakoś pewnie w sierpniu, wrześniu będzie serial What If animowany od Marvela. Tam będzie w ogóle dziesięć odcinków. Nie wiemy jak długich, czy dwadzieścia, czy czterdzieści minut, czy trzydzieści, nie wiadomo, ale to będzie nadal tyle rzeczy do oglądania, a na jesieni nadal piękny jest sezon na serial po prostu. I o tyle co Loki tak w okolicach właśnie trzeciego odcinka był taki, miałem takie okej, okay, zobaczmy co będzie za tydzień, to teraz mam takie dawać, <laughs> dawać, co jest.
On się tak rozpędził. Masakra.
No, czwarty, piąty odcinek to była jazda bez trzymanki. A wy dajcie nam znać w komentarzach, co wy uważacie o tego tygodniowym odcinku Lokiego i zasubskrybujcie nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. <laughs> I dajcie nam łapkę w górę, bo to nam bardzo pomaga.
Tak, a jeżeli chcecie sobie podyskutować o tym serialu, zapraszamy Was na naszego Discorda oraz na grupę Disney Plus Polska. Tam jest wo- wo- będzie wątek spoilerowy.
Tak, linki do wszystkiego znajdziecie w opisie. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.
Pa!